Dzień dobry kochani, kolejnym znakiem, dla którego wykonałam horoskop, jest znak Panny. Moje drogie panny, dla Was wylosowałam bardzo dobrą kartę. Jest to karta nadziei, rozległej wody. Jest to karta zagranicy również. Symbolizuje nasze nadzieje, nasze marzenia, tęsknoty i pragnienia, czyli jest to bardzo taka duchowa karta, kochani. Czyli ten tydzień dla panienek a, może być taki e, duchowy, może być też ważny, pozwoli Wam się gdzieś zakotwiczyć, zakorzenić, uziemić. A musicie jedynie uważać, moje drogie panny, a, aby błędnie nie ocenić jakiejś sytuacji. Tak, to musicie na to zwrócić uwagę. Moi drodzy, karta nadziei, jak już wcześniej wspomniałam, jest kartą duchowych uniesień i postrzegania rzeczywistości poprzez pryzmat własnych pragnień lub własnych lęków. Też na to trzeba zwrócić uwagę, tak, aby postrzegać rzeczywistość właśnie przez pryzmat tego pierwszego, czyli przez pryzmat własnych pragnień, a nie własnych lęków. Kochani, na pewno pomyślność lub satysfakcja przyniesie Wam przebywanie blisko wody. To jest taka karta, na której jest bardzo, bardzo dużo wody. Ta karta jest kartą zagranicy oczywiście, ale również może wskazywać miejsca, które są nad morzem, za oceanem, jakieś dalekie, obce lądy. Pokazuje nam zdobycie i osiągnięcie czegoś. Jeżeli ktoś z Was mieszka za granicą lub ma jakieś sprawy powiązane z zagranicą lub rodzinę za granicą, także te wszystkie sprawy, które są związane z zagranicą, na pewno w tym tygodniu po pierwsze będą ważne, a po drugie się powiodą, kochani. Także tu wszystko pięknie w relacjach. Ta karta bardzo często oznacza związki na odległość, takie relacje na odległość, ale takie relacje, którym ta odległość nie zaszkodzi, kochani, ponieważ jeżeli macie taką relację, drogie panienki, to karta nadziei oznacza płynność tej waszej relacji, lekkość waszej relacji, oznacza doskonałe porozumienie między dwojgiem ludzi, właściwie to takie troszeczkę telepatyczne, taki doskonały przepływ myśli i emocji. Także to jest bardzo pozytywna karta w związkach. Oczywiście no, nie każdy jest, żyje w oddaleniu, prawda? A w związkach to również jest bardzo, bardzo dobry y, omen.
I wskazuje na bardzo dobre wzajemne porozumienie, również na taką miłość duchową, kochani. Także w tym tygodniu, nawet jeżeli coś wcześniej nie grało między Wami, to w tym tygodniu na pewno się sytuacja polepszy i dojdziecie do porozumienia albo będziecie <laughs> odbierać na tych samych falach, kochani. Tak mi się skojarzyło. Także Wasze nadzieje przy odrobinie wysiłku mają nadzieję, mają szansę, przepraszam, przemienić się w radość, szczęście, kochani, i sukces. Także hmm, ci, którzy wybierają się w podróż, czy to zagraniczną, czy, czy krajową, wszystko tu się uda, kochani, także ta podróż na pewno będzie pozytywna, po prostu. Także tutaj nie ma się o co martwić. W pracy, w finansach dobrze, ponieważ ta karta oznacza realizację materialną, bardzo często pokazuje przelewy finansowe, bardzo często pokazuje po prostu, że pieniążki do Was płyną, kochani. Jak nie przypłyną w tym tygodniu, to, to przypłyną w przyszłym. W każdym bądź razie te pieniądze już, już do Was się zbliżają. To jest również karta płynności finansowej, także finansowo nie powinno być problemów. Powiedziałabym, że nawet może zwiastować jakiś przypływ pieniędzy, być może jakiś dodatkowy dochód. Także tutaj wszystko pięknie. Kochani, co aniołki? Sprawa z poprzedniego wcielenia. To jest ciekawe. Poprzedniego życia. Co aniołki mają Wam do powiedzenia, kochani? Ta sytuacja wynika z jednego z Twoich poprzednich wcieleń. Jakaś sytuacja. Poproś anioła o pomoc w przypomnieniu, uwolnieniu, wyciągnięciu nauki i uzdrowieniu Twoich poprzednich doświadczeń. Czyli być może jakieś lęki, czy obawy, czy jakieś iluzje, czyli jakby negatyw tej karty nadziei wynika z jakiejś sprawy, e, jakiejś sprawy, która głęboko siedzi w Was i jest być może nieuświadomiona jeszcze, także warto by się temu przyjrzeć. I co mamy? I mamy odpowiedź kart anielskich nie. Na jakieś pytanie. W tym tygodniu karty Wam mówią nie na jakieś pytanie. Także to jest pierwsze pytanie, które przyjdzie Wam do głowy, kochani. Ja nie wiem, jakie jest to pytanie, ale to jest odpowiedź, którą powinniście usłyszeć, oglądając ten film. Pozdrawiam Was serdecznie, drogie panienki, i życzę, aby ta realizacja materialna i aby nadzieje i życzenia i Wasze pragnienia spełniły się w tym tygodniu. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna. Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W swojej kolejnej odsłonie, czyli już w części drugiej, zapraszam na horoskop tygodniowy znaki ziemskie, czyli byki, koziorożce, kochani, i panny, i panienki. Horoskop, tak jak mówiłam wcześniej, Obowiązuje od jutra, czyli od dziewiątego do piętnastego marca, kochani. Pierwszym znakiem, dla którego wykonałam horoskop, jest znak byka. Kochani, dla Was, jak sami możecie zauważyć, wylosowałam kartę myśli z klasycznej talii Kippera. Kochani, jest to karta moje myśli lub myśli. To nazewnictwo jest różne, która oznacza przede wszystkim wszystko to, co wiąże się, kochani, z rozmyślaniem, z rozważaniem, z analizowaniem, z podejmowaniem decyzji, czyli, czyli z tym, <clears throat> co tak naprawdę jest bliskie każdemu bykowi, tak? Lub myśleniu o kimś, kim jesteście zainteresowane, kochani. Hmm. Jedyną taką a, rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę w tym tygodniu, moi drogi, moi drodzy, jest fakt, e, aby zwrócić uwagę, w którą stronę będą szły Wasze myśli, ponieważ jest to karta neutralna. Nasze myśli mogą być pozytywne lub negatywne, kochani. Jeżeli one będą szły w stronę negatywną, o czym tutaj przypominają nam, nam karty anielskie, kochani, będzie to znaczyło jedno, że te myśli staną się natrętne, że te myśli mogą być takie, których nie chcemy, a będą pojawiać się same w naszej głowie i będą po prostu symbolizować wasze obawy i lęki, tak? Także musicie bardzo zwrócić uwagę na to, szczególnie, że karta anielska z terapii anielskiej kładzie nacisk również na myśli, na e, prawo przyciągania, czyli e, naprawdę trzeba zwrócić uwagę na to, e, no na to, co macie w głowie lub będziecie mieć w głowie w tym tygodniu, kochani. Co będzie przychodziło do waszej głowy też, tak? Ze znaczeń pozytywnych karta myśli symbolizuje, moi drodzy, nowe pomysły, niekonwencjonalne rozwiązania, jakieś olśnienia, które mogą Was dopaść. Um, jest to też karta planowania i analizowania, tak? Więc karta ta może dawać do zrozumienia, że należy się dalej dokształcać lub um, może będziecie planować dalszy rozwój Waszej kariery. Jeśli chodzi o uczucia, czasami symbolizuje flirt, czasami symbolizuje zbliżający się romans, ale najczęściej, kochani, karta myśli po prostu symbolizuje, e, symbolizuje nasze myśli, nasze skrywane uczucia do jakiejś osoby.
Jeśli chodzi o osoby wolne oczywiście, prawda? Natomiast jeśli chodzi o pary, um, bardziej pokazuje jakieś wspólne plany, jakieś, jakieś analizy, kochani. No również oczywiście rozmyślanie o partnerze, ale bardziej bym powiedziała, że jeśli chodzi o pary, karta ta wskazuje na fakt planowania czegoś lub robienia czegoś wspólnie, kochani. No dobrze, to już mówiłam oczywiście tak, że w uczuciach wskazuje nasze myśli, plany, co jeszcze? Kochani, to chyba by było na tyle. To już mówiłam też o pracy, o finansach, że aha, jeśli chodzi o finanse, bardzo dobrze jest również, kochani, zainwestować w tym tygodniu. To jest taka karta, która pokazuje, że poczynione inwestycje, ale raczej takie oszczędnościowe, um, przyszłościowe, kochani, będą dobrym pomysłem. Także to jeśli chodzi o finanse. Warto planować w ogóle, warto planować albo dalszy rozwój kariery, albo jakieś sprawy finansowe, moi drodzy, albo nawet wakacje. Także no, karta myśli pokazuje i mówi: planuj, analizuj. Prawo przyciągania, kochani, terapia anielska pokazuje nam informacje. Relacje i działania, które Ci kiedyś odpowiadały, zmieniają się teraz, gdyż stajesz się bardziej wrażliwy i świadomy energii. Także, kochani, wizualizujcie. Pamiętajcie, że prawo przyciągania działa, przyciągacie to, na czym się skupiacie. Także tak to jest. Coś wydarzy się w przeciągu kilku miesięcy, więc jeśli na coś szybko liczycie, że coś się, jakieś wasze plany szybko się zrealizują, to trzeba będzie jeszcze uzbroić się w cierpliwość. I o tym mówią karty anielskie. Kochani, życzę Wam udanego tygodnia, aby te myśli nie były z rzędu tych natrętnych, tylko z tych pozytywnych. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna. Kolejnym znakiem jest znak Koziorożca. Kochani, wy niestety macie najsłabszą kartę z całego znaku zodiaku. Jest to karta złodzieja. Moje drogie koziorożce, karta złodzieja, która będzie Wam patronowała w tym tygodniu, jest kartą ostrzegawczą, tak naprawdę. I w takim kontekście będziemy ją tutaj rozpatrywać. Karta złodzieja jest przede wszystkim kartą straty. Może to być strata materialna, kochani, finansowa. Może to być strata uczuciowa albo po prostu strata na coś czasu. Również musicie zwrócić uwagę na swoje zdrowie, ponieważ karta złodzieja bardzo często pokazuje nawroty choroby, jeżeli na przykład cierpicie na jakąś dolegliwość lub cierpiliście na jakąś dolegliwość, to to może powrócić, to może się nasilić. Ci, którzy mieli nawet zabiegi operacyjne, a, kochani, mogą mieć konieczność powtórzenia takiego zabiegu. Także karta złodzieja przede wszystkim pokazuje braki w naszym organizmie, straty, niedobory czegoś, czegoś jest za mało. A także już o, tej, o tych nawrotach chorobowych mówiłam. Dodatkowo może pokazać spadek energii, zmęczenie, wyczerpanie, także czyjś wampiryzm energetyczny. Możecie znaleźć się w towarzystwie kogoś, kto dosłownie wysysa z Was energię, kochani. Drugim ważnym aspektem tej karty, kochani, jest, jest ukrywanie, skrywanie, jakieś tajemnice czegoś przed Wami, tak? Więc może się okazać, że w tym tygodniu ktoś ukrywa przed Wami coś, tak? Ktoś może być wobec Was nie w porządku, ktoś może Wam coś zabrać w kontekście materialnym, uczuciowym lub duchowym. No to nie muszą, to nie muszą być rzeczy materialne. Oczywiście mogą, musicie uważać, aby niczego nie zgubić, aby oczywiście dosłownie no nie zostać okradzionym. Tu mamy kartę złodzieja przecież, chociaż to zdarza się bardzo rzadko, ale jednak jest to karta złodzieja, czyli kogoś, kto, kto nie ma wobec Was dobrych intencji, tak? Moi drodzy. Także no, musicie tutaj zwrócić uwagę na pewne aspekty życia, na zdrowie na pewno, na finanse. Nie inwestujemy w tym tygodniu nic, nic kochani, bo to nie jest na to dobry czas. Możecie po prostu stracić, albo możecie coś kupić wadliwego, to też zwróćcie na to uwagę, aby powstrzymać się od jakichś wielkich czy kosztownych zakupów, moi drodzy. No dobrze, co mówią nam, co radzą nam tak naprawdę karty anielskie? Mamy zwierzę mocy z terapii anielskiej. Twój zwierzęcy przewodnik duchowy jest twoim obrońcą i pomaga ci w tej sytuacji. Hmm, to ciekawe, kochani, ci z was, którzy mają zwierzęta, będą mogły w jakiś sposób liczyć na ich pomoc. No to teraz mi się tak skojarzyło z tym wampiryzmem energetycznym. Na przykład, tak, na przykład koty bardzo są pomocne, wyczuwają ludzi i tak dalej, ale psy też. No ale kot to już tak bardzo, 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 bardzo silnie. Kochani, co mamy tutaj z drugiej talii? Przebaczenie. Być może trzeba komuś przebaczyć. Zastanówcie się nad tym, bo no, to przebaczenie na pewno Na pewno, kochani, podniosłoby Waszą energię, energetykę, która w tym tygodniu będzie słaba, będzie zaburzona. Możecie czuć się po prostu zmęczeni, wypompowani z energii z jakiegoś powodu. Tak, także na pewno kontakt ze zwierzętami też Wam dobrze zrobi i ci, co mają zwierzęta, to powinni poświęcić im więcej uwagi, kochani. Także no to tyle. To tyle, już nie będę, nie będę się rozwijać, kochani, na temat tej karty złodzieja. Pamiętajcie tylko, że to jest karta ostrzegawcza i macie czerwone światło w tym tygodniu. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna.